Siemanko, vaster Cyfronomicon. Dzisiaj nagrywam takie moje pierwsze, to już nie są pierwsze wrażenia, bo ja już grę skończyłem. Jak możecie zobaczyć, zostało mi, tylko sobie troszeczkę ściszę, zostało mi tylko dwa zadania poboczne mi tylko zostały. Wszystko zrobiłem, no i oczywiście od razu wam pokażę mapę, jaka jest duża. Zobaczcie, to jest jakieś trzy cztery razy to, co było w Haranie. I na przykład ja jestem tutaj, się znajduję, to o, tak można sobie przybliżyć. Mapa jest naprawdę duża. Nie zrobiłem jeszcze, właśnie to jest jedno z zadań, to jest chyba to jądro ciemności. To są bardzo trudne zadania i, i znaczy bardzo trudne. One są trudne, ja tam podchodziłem sam i, i jest troszeczkę ciężko i dlatego ja sobie to skończę sko- w koopie. Yy, właśnie nie zrobiłem tych, tych jaskiń. To jest zajebiste. Tutaj od razu polecam, jeśli chcecie to robić, to idźcie w nocy, bo wtedy wszyscy przemienieńcy są na zewnętrznym i, i jest o wiele łatwiej. I jeszcze co tu nie zrobiłem? Jeszcze nie ten, nie odblokowałem jednego safe house'a, którym się zajmę niebawem. No, tych zadań było tyle. Pod koniec wam pokażę, ile godzin mi to zajęło, bo teraz nie chce mi się wychodzić. O, to są wszystkie zadania. Jeszcze tu są jakieś wyzwania. Właśnie mamy od kurwy wyzwań, y, typu jakieś wyścigi, Zombiegeddon, coś na w stylu Carmageddona. Nowy ekwipunek, nowe rzeczy się pojawiły, takie bardziej wiejskie, jak kosy, jakieś tam łopaty i takie inne kilofy, te sprawy. Yy, umiejętności. Tu jak możecie zauważyć, ja już w podstawce zrobiłem na maksa yy, poziom przetrwania, zwinności i siły. Tutaj w dodatku dochodzi nam, oczywiście mówię o following, ale to wiadomo, bo to było, jest tytuł. Yy, w poziom kierowcy. Tu mi brakują jeszcze trzy poziomy, cztery poziomy i będzie na maksa. Polecam sobie zrobić na początek to. O, to tutaj to jest w ekspercie klatka pod napięcie. To jest zajebiste i to jest najlepsze, co jest w tej grze. Yy, zaraz, bo zapomnę. Ja wiem co. Tutaj mamy yy, jakąś rangę, to jest to, to nam się wbija w trakcie gry. Po prostu mamy pomagać yy, tym, mamy pomagać yy, tym alokitom i, i to nam się wbija. Jak możecie zauważyć, za to dostajemy jakieś nagrody, kusza. O. I, i, I tutaj jeszcze poziom legendy, to doszło, bo jak już nam się poziom skończył, to cały czas teraz wbijamy poziom, tylko że to jest już y, po prostu poziom legendy. I ja sobie akurat, bo ja lubię ciachać tymi broniami jednoręcznymi, to sobie wbijam tutaj. No i regenerację zdrowia sobie dałem, nie wiem po co. Okej, i co miałem powiedzieć? Najpierw, najpierw powiem wam najgorszy, kurwa, minus tej gry. Wkurwia niemiłosiernie. Jeśli zginiecie i samochód na przykład zostanie gdzieś tu, jakiś kawał drogi, tu zostanie samochód, o tu powiedzmy, a my zginiemy, to nas przeniesie, o tu jest akurat safe house i wieżyczka, ambona myśliwska, to nas tam prze-, przeniesie, samochód zostaje. Ale to jeszcze da się jakoś przeżyć, tam po prostu się pobiegnie i ten. Ale gdy jesteśmy powiedzmy tu, zaznaczę sobie, jesteśmy w tym miejscu, no akurat nie tu, tylko tu na ulicy. Jesteśmy tutaj i dostajemy misję, która jest tu. Panowie, jaki to jest kurwa problem, żeby tam dojechać, ponieważ tutaj mamy jakieś skały, górki, lasy, nie da się przejechać, tu wjedziemy gdzieś... Przesadzili, mogli dać G P S-a. Dla mnie to jest największy minus tego, że właśnie nie ma tutaj G P S-a, który nam pokazuje, gdzie, mie-, gdzie mielibyśmy skręcać. Okej, okay. Pokażę wam mojego bagiego od razu. To jest moja furka. Yy, jak widzicie, już mam kolce. Zajebista jest. To jest najlepsze, co zrobili w tej grze, to jest właśnie buggy. I yy, kończy nam się paliwo. Zatankujmy sobie. Dobra, już nie mam paliwa, ale pokażę wam, gdzie to się zdobywa. Paliwo najczęściej, naj, najczęściej będzie tu. No jest. Mamy buteleczkę, mamy buteleczkę. Na C P N-ach znajdziemy od chuja paliwa, ale gdy nie ma C P N w pobliżu, tylko łeb mu zetnę. Kurwa, już idą. Tutaj są śruby i różne rzeczy, które wyciągamy z silników samochodów, żeby dopalać swój samochodzik. O, i tu możemy jeszcze sobie wyjąć benzynę. Ale bardzo ważne, samochód też się nam psuje, ten buggy nam się psuje, czyli zbieramy te wszystkie śruby, zbieramy to wszystko, bo, bo jest potrzebne. Kurwa, gnoju. Ale mi przypierdolił, dobra, dobra, dobra. Tutaj ten, pan uciekł z tego, z pola bawełny. Okej. Trzeba dużemu najebać. Kurwa, duży mocny jest. Dobra, położył się. Okej, ja wam miałem, pokazałem wam już, yy, jak się zbiera te rzeczy, które są nam potrzebne do naprawy i do upgrade'u, yy, naszego bagiego. To wam pokażę teraz tak o. Yy, ulepsz pojazd. Tutaj podchodzimy i tu mamy sprzęt. To jak mówiłem, ta najlepsza dla mnie, yy, rzecz to jest ta klatka właśnie pod napięciem, to jest zajebiste. I tutaj włożyłem sobie, yy, bezpieczna strefa U V. I ta bezpieczna strefa U V to będzie w nocy, ja jeszcze tego nie sprawdzałem, bo teraz jest dzień, przed chwileczką to odblokowałem. To jest po prostu to, że przemieńce do nas nie podbiegną. Tutaj mamy u-, nasze ulepszenia, to jest właśnie ten wzmocniony zderzak z kolcami. Ja już mam wzmocnioną klatkę na poziom trzeci, czyli maksymalny, nie? A tutaj, tutaj są, proszę Państwa, nasze ulepszenia. I o. I mamy takie plany.
Ja mam założony najlepsiejszy tutaj w tym. Jeszcze mamy modyfikację, lakier. Tutaj zmieniamy sobie wygląd naszego e, pojazdu. Mi się ten fight podoba, trochę tego jest. To znajdujemy, to jest e, w różnych miejscach poukrywane w grze. Na mapie tego nie pokazuję, po prostu to znajdy-, znajdujemy. I akcesoria, które nam wiszą w samochodzie, albo takie, z tym zombiakiem jeździłem dość długo. Teraz mam e, brelok z kasetami. Dobra, no to jedziemy naszym bugiem. No tutaj możecie zobaczyć, są moje kasetki. E, w prawym dolnym rogu mamy wskaźnik paliwa i, i paliwo też się kończy, jeśli zrobimy strefę U V. Właśnie teraz zrobiłem strefę U V, ale to w dzień jest niepotrzebne. Wyłącz to, kurwa! Aha, bo ona się robi, to jest czasówka. To, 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 to nie jest na paliwo, to jest czasówka. Eee, oczywiście mamy nitro. Zobaczcie, jak dopierdala. Ja wiadomo, że na jakieś pole i pokażę wam... O kurwa, o kurwa. Gdzie tu znaleźć jakieś pole teraz? Tam chyba jest. No mówię, mapka jest zajebiście duża, nie? Dobra, jesteśmy na polu. I teraz mamy tutaj dużego pana. Za niego jest achievement jak ten. Jak go zabijemy samochodem, to za niego jest achievement. I jak widzicie ten, o, pięćdziesiąt tych, pięćdziesiąt strachów na wróble. Też chivo za to jest. Patrzcie, podjeżdżam sobie pod grupkę zombiaków. Podjeżdżam sobie pod grupkę zombiaków i, i napierdalam z mojej klatki. To jest coś pięknego. Najlepsze dla mnie. Yy, jakie tu są jeszcze nowe? Tu jest boomer. Kurwa, boomer jak wybuchnie, to narobi hałasu. I teraz, jak już możecie zauważyć, biegacze przybiegli. Biegacze są strasznie wkurwiający w tej grze. I jeszcze co zauważyłem, jak gramy w koopie, to im więcej osób, to od razu skaluje ten, yy, skaluje poziom trudności. W podstawce tego tak nie zauważyłem, a to naprawdę jest trudno w niektórych miejscach i ginie się często i gęsto. Dobra, muszę się pozbyć tych, tych. Yy, tych biegaczy, gdzie oni kurwa są? Wsiądź na mnie, wsiądź. Dobra, jeden zajebany. Jeszcze jeden tutaj, kurwa, trzech. Dobra, albo zrobię to tak, że po prostu ucieknę. Cały czas mi poziom leci, bo, bo jeszcze nie wymaksowałem tego poziomu. Ja pierdolę, jeszcze nie wymaksowałem tego poziomu yy, samochodu. Mapa jest wielka. Buggy, no coś pięknego, że oni to dali. To jest dla mnie zajebiste w chuj.
Yy, podoba się, chce się dopalać ten samochód, chce się nim jeździć. Najgorzej kurwa jak się go gdzieś zostawi, to jest masakra. No i coś pięknego, rozjeżdżanie zombiaczków na polu, nad ranem, wieczorem. Też coś zajebistego. Gra ma dużo błędów, jak na razie zauważyłem, to na pewno poprawią to jakimś patchem, ponieważ ma dużo bugów graficznych. Ja to nagrywałem na swoim kanale, znaczy na swoim kanale, na e, Xbox Live Clips i tam są moje nagrania z gry i tam jak tylko wyłapię jakiegoś buga, to tam od razu, od razu y, nagrywam go. E, tutaj podam linka do tego, to może, możecie sobie zobaczyć, jakie ja tam ten e, filmiki nagrywam. Co jeszcze? Co wam tutaj mogę powiedzieć? Zatrzymam się. O, tego to pamiętacie pewnie z podstawki, jak się go zajebie. Jak się go zajebie, to... Znaczy tak, zajebie się go, że to ja mu tylko podciąłem szyję, nie? Ale jak go zapierdolę tak, żeby butla wybuchła, to zaraz nam tutaj ściągnie biegaczy. W policyjnych i w ambulansach najczęściej znajdziemy jakieś lepsze rzeczy. O, tu już jakaś guma, czy coś w tym stylu. Właśnie naprawię sobie jeszcze swój pojazd, jeśli mnie stać na to. Nie mogę naprawić. What the fuck is going on? Aha, bo to tym. Tej części nie, nie można. Wszystkie rozjebane są i dlatego nie mogę chyba naprawić. Dobra. E, e, coś miałem jeszcze mówić. Gierka w koopie wymiata, to jest chyba normalne. Każdy, kto e, grał w tego, w Dying Lighta, no to to jest e, zakup obowiązkowy. Ja tutaj pierdolnąłem, no nie wiem, nie chcę was skłamać, zaraz to zobaczymy. Ile godzin tu przyjebałem w y, zajawki w nocy, coś pięknego. Jest nowy tryb zombie, y, Be the Zombie, właśnie tym przemieńcem, ale ja jeszcze go nie sprawdzałem, sprawdzę sobie. I jeszcze, dobra, to ja może wyjdę z gry. I jeszcze tutaj doszły takie, tylko zagrałem jedną tą y, mapę i to takie, takie cheesy, że tak powiem, y, bo wprowadzili nam tutaj coś takiego jak y, mapy od graczy, zobaczcie, niestandardowa mapa i tutaj są mapy, które na P C gracze zrobili, o, to jest mój strój. Tutaj są mapy, które na P C gracze zrobili, ja sobie w którąś tam zagrałem i po prostu, no, po, no pobiegłem i wróciłem, nie? To nie jest żaden multi czy coś w tym stylu, to jest po prostu taki, jaka, taka side quest bez storyline'a czy coś w tym stylu, znaczy jakiś tam jest. Zostań zombie, to jeszcze nie grałem. E, tutaj jestem, tu jest mój ten, mój poziom zombiaczka, siódmy, to grałem w podstawce. I teraz ja zrobię coś takiego, graj, the following. I tu mi pokaże, ile mamy y, godzin. dziewiętnaście godzin pięć minut. Y, tyle w tą grę grałem, czyli no zajebiście jak na podstawkę. Nawet nie wiem, ile za to zapłaciłem, bo kupiłem Season Passa parę miesięcy temu i nawet nie wiem, ile mnie to wyszło.
Jeśli macie podstawkę, no to, no to trzeba w to zagrać, nie? I to jeszcze co chciałem powiedzieć, że jeszcze w Haranie coś zmienili, w ogóle walkę chyba zmienili, coś tam dodali, jakieś takie kosmetyczne zmiany. Gierka na razie ma jeszcze parę błędów, najbardziej mnie wkurwia brak G P S-a, ale to jest najlepsza gra o zombie. W nocy jak gracie samemu, na pizdę, tak jak ja na przykład na projektorze i samemu w nocy próbujesz się starać, żeby cię nie złapał ten pierdolony przemieniec, to naprawdę jest kisiel w gaciach, nie? No, co tu więcej powiedzieć, polecam, polecam w chuj. Dzięki za uwagę, narka.